Mamy pana, patrzcie. Jack, no Jacek. O nie! Cześć, z tej strony Łosiu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z PlayerUnknown's Battlegrounds. Dzisiejszy odcinek nieco inny od poprzednich, gdyż występuję na nim całkowicie solowo. Jesteście ciekawi, jak mi poszło? Zapraszam do oglądania! Gdzie lecimy? Może tak na grubszy temat, żeby była rozgrzeweczka, czyli do bazy militarnej, która zazwyczaj jest takim miejscem kaźni dla wszystkich. No ale z drugiej strony myślę, że to będzie dobry temat na rozgrzewkę. Już mamy dwóch typów po prawej. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oni być może się przecież mogą się pozabijać. Znaczy, na co skrycie liczę. Dobrze, jak sytuacja? Jestem pierwszy. Okej, to teraz jeszcze lądujemy w hangarze samym. Pięknie. Jeszcze żebym pięknie znalazł jakąś broń. Bez tego to trochę mizeria. A co do drugiego hangaru, już gościu tam pyka sobie. Delikatnie. Ja nic nie znalazłem. Strzelajcie się, panowie. Ja tu sobie chętnie pobiegnę do... O, po SKS-a. Żebym jakoś... Ja nie lubił tą broń na krótko. Przynajmniej jest. A? Że tutaj coś będzie jeszcze. Jest to ktoś się nie opierdzielił, nie? Mamy KS-a to już mam.
No i nie przeładowało mi go. O, ta pompa zdecydowanie bardziej mi się przyda. Budownica, ale to nie trafiłem. Tam jakaś akcja Saiga widzę, że poszła w ruch. Nie wiem, czy facet nie jest za rogiem schowany. Tam chyba za murkami pochowany. Wydaje, ja bym się tak schował. Że ma Saigę, to ciężko mi z chłopem zadzierać teraz chwilowo. Dajmy to. Się szybciej ładuje. Na gościa z Saigą lepiej uważać, ale spróbujemy. Spróbujemy podejść. Piętrze chyba nikogo. Chociaż może. Wygląda na czysto. Dali sobie w tym obok. Tego budynku też przecież słychać wszystko. Dobra. Realnie tu jest dobrze. Ładnie. Ja spróbuję zyskać przewagę wysokości. Spróbuję zyskać przewagi wysokości, bo tam już ktoś jest. No dobra, to trzeba się będzie w takim razie chyba zawinąć stąd. I podejść do chłopaków, kurde, od zupełnie innego kierunku. Tylko nie dostał teraz liścia na wychodnym. Okej, jest ładnie.
Teraz już ja jestem najwyżej. Ostrzał. No, na to niestety nie jestem w stanie nic poradzić. Jak dostanę, to dostanę. Trudno. Wygląda, jak była jakaś mokra plama po kimś. Jak wygląda mapa? Mapa wygląda bardzo przyzwoicie. No dobra. Powiem wam, że chyba dwa razy gościa trafiłem, ale to tak mizernie, mizernie. Za mało. Niestety powiększenie takie bardzo symboliczne, bym powiedział. Typ się wychyla, nie wiem, czy widzicie. No w ogóle dwa razy trafiłem, ale się wyleczył. Chyba ktoś go zabił. Takie mam wrażenie. Seria. Tak czy siak będzie musiał wyjść i będzie musiał być na łasce moich niesłychanie niecelnych strzałów. No ale co zrobić? Już chyba mam wrażenie, że tutaj zostałem tylko ja i ten gościu, który tego typeczka zgładził.
No, strefa wygląda tak sobie. No mi brakuje amunicji, brakuje mi leków, brakuje mi w zasadzie wszystkiego. Czy będzie stąd zawinąć, chyba że spróbuję tego typa, kurde, ogarnąć. No to poczekamy na niego. Z drugiej strony on se może siedzieć i siedzieć i siedzieć, przejmować. Przecież nigdzie się nie musi śpieszyć, ma cały budynek lutu. Jest, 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 wychyla się. Wyszedł. Ale mam wrażenie, że słyszałem coś u góry. Dobrze, udało się. Matchgunner SKS, ale już z prawej strony do mnie strzelają. Pozbieramy go szybko, licząc, że na długim dystansie nic mi nie będzie grozić. I montujemy. Co ty masz? Widzę, że masz bardzo fajne wyposażenie. AKM. AKM bierzemy. Nabieramy sobie to. 100 amunicji, kamizelka wojskowa. O, to panie, tłumik do AR-ki, super, celownik. Widzę, że tutaj koleżka naprawdę się spisał, jeśli chodzi o zbieranie sprzętu dla nas. Dobrze, jeszcze weźmiemy tutaj sobie 100 naboi mamy. Będzie.
No, takie raczej strzały. Jak człowiek chciałby, żeby się ziściły. Wejdziemy sobie. A nie, strefy sobie nie obejdziemy, bo tu zobaczcie, że strefa już bardzo mocno się zaczęła zamykać w ogóle w przeciwną stronę. To ja chyba założę nasze fuzje na plecy i będę biegł. Zignoruję tych typów. Może nie zdążę, ja nie mam pojazdu, więc ciężko mi się tam będzie z nimi szarpać. Trzeba ruszać. Na piechotę. No i powiem wam, że kurczę, trochę tamtego gościa pomęczyłem w tej bazie militarnej w wieżowcu. Ale z drugiej strony muszę zdecydowanie więcej czasu poświęcić na trening strzelecki, poszczególne bronie, bo ja w ogóle nie czuję tych różnych prędkości wylotowych i z SKS-a, mimo że jest to broń, którą zazwyczaj w różnych gierkach bardzo, bardzo lubię, no to w tym wypadku tutaj no słabo mi idzie robienie roboty. Dobra, 45 sekund. To jest otwarty budynek. Jak tam nic nie znajdę, to będę się trzymał bliżej otwartego terenu, w sensie otwartego, niezabudowanego. Tu mamy sporadycznie krzaczki. Pewnie zrobione. Idę. Pierwszy poziom na szybciutko. Dlaczego nie? Nikogo tu nie było. Jest apteka. KS-ik, amunicja. O, super. To jest też nowina dobra. Taczki. No dobra, no to opłacało się tu zejść. Przynajmniej po aptekę i 30 naboi. No bo tego zapasu 7,62 to wcale nie mamy dużego. No i teraz szybciutko Biegiem tej lewej strony. Nami jakaś ostra strzelanka, to pójdziemy. Pobiegniemy. Da się kogoś tam pozbawić życia. No już myślałem, że jakiś typeczek chętny. Ale niestety bez powiększenia, bez lunetki to kurde ciężko będzie się typami rozprawiać. To już leci. Mamy pana, patrzcie. Jack, no Jacek. O nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Palaj, zestaw pierwszej pomocy, szybko. Jack prawie tak samo chciwy był jak ja. Biegnę na prawą stronę. Ło, za mną typ z kuszą gdzieś. Do widzenia panu. Herkulesie, nie jesteś wcale takim Herkulesem, ale ta strzała wbita w drzewo, to powiem wam, że zrobiła na mnie wrażenie, tylko nie wiem, to chyba typ tyłu jakiś. Neta czwórka, bardzo piękna. Ło, szybko, łosiu, uciekamy. Dobra. Palamy aptekę.
Ja pierdzielę, jaki fart to był w ogóle. Co tu się w ogóle dzisiaj dzieje? Uff. 30 naboi, dobrze. SKS-a może wymienimy sobie na jakąś amerykańską broń. Przecież no ten skład się póki co dobrze spisuje. Holokoble wyrzucamy. Mamy zapasy. Wezmę Skara niestety zamiast AKM-a. Albo nie, zrobimy tak, zrobimy tak. Łosiu, Łosiu, nie denerwuj się, Łosiu się nie denerwuj, Łosiu się nie denerwuj. Zrobimy tak, zrobimy tak. Mamy tutaj to, zrobimy tak. Za mało miejsca, za mało miejsca. Dobra, zrobimy tak, tak, tak. Powiem wam, że delikatnie zaczynam tutaj panikować. 125 naboi razy 8 luneta to mi się nie przyda. 6 aptek, kamizelka ta 118. Dobra, to będzie tylko do SKS-a, więc weźmiemy sobie tak, to zrobimy wszystko. Wow, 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 wow. Odpalaj aptekę, Łosiu. I będziemy biec teraz. To będzie bieg naszego życia. I w zasadzie to mamy jeszcze samochodzik, który być może nie wybuchnie. Z drugiej strony jeden czy dwa strzały i będzie po mnie. W tym aucie. Dobra, będziemy biec po prostu. Licząc na to, że nikt nas nie załatwi. I odpalając po drodze apteki. Pomysłu nie mam. Bo jedno trącenie samochodem jakichkolwiek krzaków jest po mnie daleko. No trochę mam do przebiegnięcia. Na szczęście zasoby są odpowiednie. Dawaj, Forest. Biegnij, panie Gump. Moje stopy będę miał przypalone, kurde, strasznie. Tego biegania. A jakie odciski będą! Gorsze jest to, że nie mogę się zatrzymywać w ogóle.
Jeszcze parę razy tutaj mi padnie i super, jestem w połowie drogi. Tam do tego kamienia dobiegnę, albo już chyba do strefy. Nie, będę musiał się położyć. Nie ma co ryzykować. Ej, panty, apteki. No weź mi z tym, spadaj tutaj. Szybko, uciekamy. Biegniemy. To już nikogo nie ma z takich głębi na piechotkę, to chyba nikt by żywy nie wyszedł już. Dobra, jestem już zaraz na miejscu. 24 gości w grze. Chwilowo super. No to się zregeneruje w trakcie biegania, no. Musi. Przynajmniej trochę. Do strefy mam jeszcze kawałek. Będę się starał podbiec od samej góry. Nie zwalniać za bardzo. Przez delikatny szum samochodu. Wow, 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 wow. O. Jak się dałem, kurde, złapać. Oj, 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 tak pięknie szło, a tak głupio zginąłem. Kurde, myślałem, że mnie nie zauważył. To było zbyt odważne założenie. Miejmy nadzieję, że następnym razem pójdzie lepiej. Zdecydowanie.
Meczu tym razem nie udało się wygrać, ale w końcu zacząłem coś strzelać, czyli czas poświęcony na treningi nie okazał się do końca stracony. Będę ćwiczył jeszcze więcej, bo chcę osiągnąć poziom w PUBG, który będzie mnie w końcu zadowalał. Dzięki za obejrzenie materiału, mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie go ocenić, wyrazić swoją opinię w komentarzu, a także subskrybować kanał, jeśli jesteście ciekawi kolejnych odcinków, bo te już wkrótce. Grał dla Was Łosiu i do zobaczenia następnym razem. Cześć!